Zostać prezenterem, kurwa.
No nie?
Ale w radiu, żeby ryja nie pokazywali. <laughs> A kiedyś składałem C V. Witam serdecznie na kanale Ciężki Handel w drugim odcinku edycji Bike Roast. Ze mną dzisiaj w studiu jest największy, nieznany celebryta niejeżdżącego świata M T B, Osa. Siema, siema, witamy, ja jestem Bekson. No i y, drugi odcinek roastu. Na początku e, przedstawię zwycięzcę poprzedniego odcinka, a jest z nim, uwaga, uwaga, po podliczeniu komentarzy i lajków, Y T Capra Szymona. Gratulujemy Szymonowi. Woo, yeah!
Kropy.
<laughs> Właśnie tak. Dobra, tu jeszcze taka mała prośba. Bardzo proszę o przesyłanie kolejnych zdjęć na adres e-mail, który wyświetli się teraz tu, tu, albo tu, albo tutaj, ponieważ zdjęcia z Instagrama są z obciętą jakością i bardzo proszę, żeby to nie były screeny, ani nic takiego, tylko po prostu zdjęcie prosto z urządzenia, żeby to miało ręce i nogi. No i e, zwycięzca tego odcinka znajdzie się na miniaturce następnego filmu, także warto komentować, można cheatować, zakładać sto kont, e, żeby móc e, właśnie pojawić się na takiej miniaturce. Dobra, no to przechodzimy do roastu, tym razem już waszych rowerów, które nadesłaliście na mój Instagram. Lecimy z tym. Dobra, no to mamy pierwszy rower. Pierwszym rowerem jest Canyon Torque Aluminium w kolorze, jaki to jest kolor?
To jest... To jest niebieski?
Maj-, majtkowy.
Majt... <laughs> Majtaśny.
<laughs> No.
Hmm.
No, zep z przodu, ale ten, zdjęcie ze złej strony, bo jest nie od napędu.
Nie widzimy, co tam napędza.
Nie widać, nie widać napędu, nic co napędza. No, no ale no, Canyon w kolorze majtku, na tle rzeki.
Hamulce.
Takie melancholijne zdjęcie, liście opadają, sezon się kończy, smutek.
<laughs> Smuta.
<laughs> No, no tak, no, no, no ładne zdjęcie, ale nie ma na nim wesołości. No, dobra, następny. O kurde, o, nie widać.
Uuu. Trzy kratki.
No, siedem pikseli na krzyż, proszę pana, ale jest Öhlins z tyłu, chyba że jest do...
Chyba naklejka.
Albo <laughs> naklejka na pewno.
<laughs>
No, Specialized Enduro, poprzednia Buda. Koło.
To jest ten stunt jumper?
Nie, Enduro.
A.
Spec Enduro. sto osiemdziesiąt bodajże skoku, one tam chyba różne wychodziły. To ma, ten ma chyba koło dwadzieścia dziewięć, bo taki się wydaje. Albo takie piksele duże.
Nie znaję.
No, ponownie proszę, y, następnym razem już by wysyłać na e-mail. Chociaż niektórzy się postarali i wysłali na Instagram zdjęcie o, o normalnej rozdzielczości.
Big Hit!
Wow, jej.
No.
To pamięta jeszcze moją babcię.
No ja to kurczę nie jeździłem na rowerze jeszcze, jak to wychodziło. Nie wiem, czy byłem na tym świecie, nie no, chyba byłem.
Dokładnie. Ale te logi wielkie, grube.
No totem, to jest fajny widelec, kurczę. To jest taki Zep, to jest taka kontynuacja tego. Bo też są grube lagi, taki, taki amortyzator freeride'owy. I on ma fajną taką grafikę. O, to mi się nawet podoba.
To to pęknąć, to panie.
No kurde, no nie wiem. No i siodełko Burktek. Ba- Bartek? Siodełko Bartek.
Bar Bartek. Bartku.
<laughs> No. E, no. Ale ja nie lubię, jak są linki czerwone. To jest, to tak wygląda, pachnie taką tanizną. <laughs> No. I czerwona, czerwona zębatka, czerwona tutaj pająk od um, tarczy.
Dobrze, dobrze zrobione. Fajnie zrobione.
Klamka. No, śnieg, a śnieg, jak, no, propsy za jeżdżenie w śniegu. Znaczy, propsy za śnieg.
Proszę za śnieg. O jest.
Duncan Cocker. Ciekawe skąd ta nazwa, bo cocker to jest, co to jest, jajcarz?
No, no tak wygląda ten rower.
No bo cock z angielskiego to jajca, nie? To w slangu czy normalnie?
No. Nie mam zielonego pojęcia.
No. I może temu jest w środku tej ramy ta taka dziura, że to jest właśnie na te jaja, że jakbyś miał przywalić, <laughs> to jest tam wtedy slot.
O! To jest design przyszłościowy.
No. No. No, no, bokser, kurde.
Dwupółka na hardtailu.
Bułka na hardtailu, hardcore.
To,
Hardcore i...
to dlatego ma to wcięcie, żeby tam buły się mieściły. Tego, no, no.
No tak, o to chodzi, no. W tle jest jeszcze jakiś rower. No kurde. Tajemniczy rower. Tajemniczy rower w tle.
Mystic Mac.
No. Następny. Marin, Marin Hardtail San Quentin. Widać, że ktoś dobrze szarpał za tę podsiodłówkę.
<laughs> Ojeju!
<laughs> Podsiodłówka została dobrze przeszarpana. Tam wydaje mi się, że był problem. Jakiś tam był problem.
Coś nie chciało wejść.
Coś nie ten.
Może ma, pół milimetra brakowało.
<laughs> No, coś tam, coś tam się działo.
Zmieszczę to.
D V O widelec.
Zmieszczę.
D V O widelec. Nigdy nie jeździłem na widelcu D V O.
Nie ma jak też nie miałem. Ym, czy Tomasz nie miał Michałka D V O? Czy co on miał na, w tym orężu?
Nie, o... Co to było?
W tym takim, co się tak rozklekotał też.
Kurde, E X T? Nie, to było...
Dwie komory tam.
Co to było? Kurde, zapomniałem, ale nie D V O.
Ale nie D V O.
Jak sobie przypomnę, to powiem.
Fajny hardtail. Teraz.
Yy, Propane Rage. Bardzo ładne zdjęcie. Fajnie tło rozmyte.
Yy, rower taki, kurczę, ze ściągniętym aluminium, znaczy ze ściągniętym yy, lakierem do, do gołego aluminium. No ładnie to zdjęcie wygląda.
Spoko też ten rower, jak na rocznik, który jest. To dobrze wygląda.
No kurczę, te propejny fajnie jeździły, no, tylko że na sprężynie ten rower tak klei i tak się ugina strasznie, że choćbyś tam wsadzał, chłopie, sprężynę pięćset pięćdziesiąt, no to dalej pamiętasz, ja miałem w propejnie to samo, że musiałem założyć powietrze, milion P S I, trzy procent sagu, żeby to miało ręce i nogi, bo inaczej się zapadał, całym skokiem pracował cały czas. No ale do downhillu jakiegoś tam ścigania, no to, to okej.
Ciekawe, czy te stare tak samo miały, czy to tylko urok tych młodych.
Nie, no to te nowe są już inaczej. Te nowe mają tu amortyzator w środku, tu trójkąta. To jest ten stary design.
No, cio.
Kelly's. Jak to mówiłeś? Kelly Family?
Kelly Family.
<laughs> No, jechałem po pump tracku w Kobiernicach takim rowerem, kiedyś się mi taki chłopaczek dał przejechać. To było tak lekkie, że się tym bałem jechać, no nie? Normalnie ta lekkość tego roweru, yy, normalnie aż, że jakby to miało zaraz pęknąć, tak jakby te rurki były takie z y, takiej folii aluminiowej.
No, ciekawe ile to waży w ogóle, ciekawe ile to waży.
Trzy warstwy. No nie, nic nie ważyło wtedy.
Fajna dirtóweczka.
Ja miałem wtedy tą P jeden stalówkę, to się wydawała ciężka i może temu.
To, no, w porównaniu do tego.
Ale kurczę, ta, no ta P jeden ona mi dużo dała. To się nauczyłem jeździć na małym rowerze na tym, o ile można powiedzieć, że umiem. Yy, pump track opanowałem. Dobra, Kellys, na props czy nie na props?
Na propsie.
Na propsie? No to na propsie. Y T dwa S.
Oczywiście.
dwa S zawsze na propsie u nas. Przynajmniej u mnie. Trasa widać, że klepana gołymi rękami, to też fajny klimat. Kurde, no, tak. Tak. Dobra, lecimy dalej, bo tam były komentarze, że za długo się z tym pieprzymy. Czuć pieniądz!
No.
O kurde, czuć pieniądz tutaj, no nie? Trek looks like session.
O Hellesy.
No.
No, o Hellesach.
Ochlinc.
Pchanie.
Kurde.
Nic dodać, nic ująć.
Nic, no. Wszystko tu jest.
Korby.
Wszystko tu jest.
Ta.
Na tle sklepu rowerowego. <laughs> Widzisz, tam są siodełka.
Widzę, widzę, a jest!
Ale nie, nie ma bar enda. Nie ma końcówki. Taka historia, koleżanka moja z kolegą innym moim się spotykali, no i ona chciała jeździć na rowerze, no i jeździła i nie miała na końcu kierownicy tej zatyczki. Jak się wywróciła i kierownicą pobrała sobie próbkę tkanki ze swojej klatki piersiowej, która była odtąd dotąd, no to już od tej pory jeździ z y, końcówką kierownicy. Także nie polecam y, wycinania tkanki właśnie za pomocą kierownicy, ponieważ może to nastąpić. Były też przypadki w kierownicy po prostu wbicia w ciało, bo nie było tej końcówki. No bo to jest ostre, nie?
Jopsa.
Tak, możesz sobie po prostu pobrać tam sampla.
Ale rower na propsie.
No rower na propsie, tylko no...
Końcówki brak.
Tylko końcówki brak. No człowieku, no tak dobrze mogło być. Tak dobrze mogło być. I taki jeden mały detal zaważył o tym, że jednak nie. <laughs> Następny. Matt Jones.
Matt Jones.
Matt Jones przesłał nam też rower. Pięknie. Pięknie. Dzięki, Matt. Spoko, naprawdę. Cieszę się, że oglądasz nasz, nasz kanał. E, spoko.
Ale rozłożony do, do nakrętek. Dobrze, dobrze.
No.
Fajne zdjęcie.
Halo. Ale nie wiedziałem, że Matt Jones jeździ na kierownicy Descendant. Matt, nie mówiłeś, że jacyś nowy sponsorzy na, na nowy sezon. <laughs>
Koła też Halo? Te obręcze?
Jest naklejka Halo, ale bardzo prawdopodobne, że to jest ten T dwa.
Może być. No, no.
Może być, no. Um, no ładnie.
Spoko.
Ładnie, no. Dzięki, Matt, jeszcze raz.
Te kolory są fajne, podobają mi się.
Nie.
No, jestem za.
Ja przeciw.
Różowy, no.
<laughs> No tak, ale niebieski. Różowy tak, niebieski nie. Mondraker Sumum w karbonie. Kurde, jakoś ten mi się podobał zawsze.
Ładne.
Ja kiedyś miałem Sumuma, ale w Alumce. No i mi się ten rower na przykład podoba. Taki jest, cieszy oko.
Miałeś? Jeździłeś?
Mondrakera miałem w Alumce, swojego miałem jednego, no i parę się też przewinęło, ale tych starszych. No ale ten co miałem to dobry rower, tylko że ja to strasznie dawno, to jeszcze przed ciężkim handlem, ja jeszcze wtedy nie umiałem jeździć za bardzo. Także i on był też na słabym osprzęcie, miał y, boksera R C, tam jakiegoś vana z tyłu czy coś. Ale spoko rower, no chciał jechać. Y T dwa S znowu, to jest chyba ten starszy, ale nie, nie, ale to nie jest jeszcze ten najstarszy, bo tu widzę tylny trójkąt.
Na bossach.
Ten. W ogóle mi się wydaje, że tak bym to zdjęcie już gdzieś widział na Pinkbike'u albo coś. Kojarzę te skały i dwa S-a takiego.
Kojarzysz te kamienie?
Kojarzę te, <laughs> kojarzę te kamienie normalnie, no nie?
Kształt tych kamieni wygląda podobny.
No. Normalnie. I jestem pewny, że kurde, widziałem to zdjęcie. Jestem tak pewny na pięćdziesiąt procent.
Stałem na tym kamieniu.
<laughs> No nie wiem, czy, ale na pięćdziesiąt procent jestem pewny, że widziałem to zdjęcie.
<laughs>
A może podobne, no. Yy, werdykt?
Propsy.
No, za kamienie. Nie ma tak porząd-, kawał porządnego kamerdolca.
Żadnego...
<laughs> Następny. A, zdjęcie siedem pikselów na krzyż. Yy, Propane Rage znowu. O.
Ciężko byłoby to odgadnąć.
No i kurde.
No co, no nic nie powiemy, bo słabo, no, słaba rozdzielczość, no.
Bo nic nie widzimy.
W takiej rozdzielczości, jakiej dostaliśmy, w takiej wkleimy w film. Next! N S. Dekada.
Gada.
Dekada.
W fajnej farbie też.
A co to jest tutaj zamarznięte pod kołem takie? W kolorze, w kolorze żółci?
To może... To mogą być szczyny, drogi kolego.
Nie, z tego, z tego herbaty nie robimy. <laughs>
<laughs> Lody o smaku żółci.
No nie, no, no ale patrz, jak to wygląda, no nie? Tak jakby zamarznięta żółć.
Jest to dość podejrzliwe.
Podejrza-, podejrzane.
Nie, nie...
Podejrzliwy to ty możesz być.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy szczo-, szczochy mogą być podejrzliwe. No, ale rower tak, zielony taki, żabi, żabia zieleń.
Manitu.
Zielony pedał.
Manita.
Zielony pedał.
I co tam jeszcze? Co tam z tyłu za napęd? Znaczy ten piaszta.
Nie widać, nie widać. E, ale tu jest obręcz, halo.
To także.
No, nie wiadomo, nie wiadomo co tam jest. Chyba były jeszcze jakieś inne zdjęcia, ale to wybrałem ładne. A, spoko.
No. Takie zawsze fajne.
Całkiem fajnie. Tak. O, zwycięzca mój.
<laughs> Stary dobry voltage.
<laughs> Scott, to, a jak się mówi Scott Voltage czy Voltage?
O, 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 o ja nie, tego to już nie powiem.
Voltage. No. Ja lubię ten rower, bo on kurde, bo on jedzie tak jak trzeba. I dwupółkę bierze, i jednopółkę bierze, i koło dwadzieścia sześć, i dwadzieścia siedem. Ale co się naciąłem ostatnio, bo robiłem transplantację. No i byłem pewny, że tam będzie z tyłu sto pięćdziesiąt rozmiar, a jest sto trzydzieści pięć. I skonwertowałem piastę, będąc pewny, że jest sto pięćdziesiąt, chciałem konwertować do sto pięćdziesiąt siedem i skonwertowałem sto trzydzieści pięć na sto czterdzieści dwa.
O nie.
I nie pasowało. I to już powinno dać mi, kurczę, yy, znak o tym, że korby też będą w rozmiarze tym mniejszym, ale nie, no stwierdziłem, że na pewno korby są w rozmiarze D H, wsadzam korby, no nie pasują, mówię, kurde, znowu, no nie? Bo robię fajny rower yy, i będzie film dobry. Ale to na razie cii. Dobra, bez spoilów, bez spoilów.
Bez spoilów, bez spoilów.
Będzie czarny.
O, to szybki.
<laughs> Będzie czarny, szybki, no. Voltage, voltage. Następny. O, demo.
O.
Demo osiem w bardzo rzadkiej ramie, w tak zwanej starej budzie, już dwie generacje w-, wcześniej niż obecna, ale przygotowanej na koło dwadzieścia siedem. Ja to bym se sam taki rower kupił, kurde.
Fajna farba też. Ciekawe, czy to pomalowane, czy to już...
Nie, taki jest oryginał.
Aha.
Tak, tak to wychodziło. Kurde, no, spoko. Tu jest git. Tu jest naprawdę dobrze.
Kiera z dużym podbiciem. Lubimy, lubimy.
Lubimy wysoko, jak jest kierownica, tak. Dobrze się skacze, gorzej się skręca.
Mostek z panka?
Eee.
Ten krótki taki, czy mnie się tylko zdaje?
O, nie wiem, nie wiem, ale bardzo możliwe.
Hamulce Hope'a, tutaj dużo srebra, wykończenia, pedała F dwadzieścia, Hope'a, Hope'a też. Gdzieś tam takie mi się przewinęły.
Z tyłu Vivid?
Z tyłu Vivid na powietrzu. To jest dobry amortyzator, kurde. Naprawdę tani, a dobry. Demóweczka na propsie. Na propsie.
No proszę.
Canyon, Canyon, Spectral. Spectral?
Spectral.
Spectral, no. Taki rower odpowiedni. Tam sto sześćdziesiąt skoku. Wszystko tym można robić. Po bułki zajechać. Airline'a obskoczyć. W zawodach D H wystartować. <laughs> Kurde.
<laughs> Ogólnie.
No ogólnie wszystko. No i dobra.
Śmiesznie, śmiesznie wygląda.
No. Śmiesznie? Z tą, bo jest do samej góry siodełko i przesunięte do przodu. Ktoś ma za duży rozmiar może.
Ciekawy jestem. No bo taki, taki dziwny efekt daje wizualny.
No.
A miałem brać taki.
No tak. I z przodu jest opona szosowa, a z tyłu terenowa.
O!
Znaczy szosowa. No, ciężko powiedzieć, że szosowa. No, w sensie, że szybka. Szybka opona jest z przodu, a wolna jest z tyłu. Zmień te opony, stary. Daj je na odwrót. Trzymająca grip powinna być z przodu, a, a szybka z tyłu. Taka moja rada.
Może to jakaś innowacja w świecie M T B? My już starzy jesteśmy.
Że, że, że jedzie szybko przodem, a grip łapie tyłem.
Tak. Tak.
Może tak.
Wiesz, my starzy jesteśmy.
My starzy jesteśmy, nie wiem. Ja też dobrze nie jeżdżę, no to w sumie, no.
Dokładnie. <laughs> Dokł- dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
Popieram. <laughs>
No. E, dobra, to już wszystko w tym odcinku. Tak jak powiedziałem, przesyłajcie zdjęcia na e-mail, który się gdzieś tu wyświetla, i filmy, filmy z gleb. Chcemy filmy z gleb. No.
O.
Dostałem jeden film na Instagrama, ale nie wiem, jak zgrać film z Instagrama na komputer, także no niestety go nie będzie, przepraszam. Wysyłajcie filmy z gleb, filmy z akcji. No i będziemy to roastować. Dobra, zapraszam do następnego odcinka. Przypominam, że głosujemy w komentarzach, liczę też lajki pod danymi komentarzami, także jak najbardziej twórzcie sobie po dwieście kont i wbijajcie lajki pod głosami, żeby wygrać, bo zwycięzca znajdzie się na miniaturce następnego odcinka z cyklu Bike Roast. Żegnam ja, Bekson i on.
Saosator.
Yo!